Spamujesz?
Już, Ezio.
Dobra, czekaj, kupuję. I pobiegam, zobaczymy.
Dobra, wbijam.
Ja też.
To zywy.
Okejka.
Znowu loading, zajebiście.
Full! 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 Full!
Tak się będziemy wymieniać, raz my, raz.
Ja się nie mogę ruszyć, kurwa, ani escape kliknąć. O.
No byłem już.
Wyjebałem.
Ej, niech ten gość robi kopię serwera 1 do 1 już w tym czasie. Ile dałbym, by zapomnieć te wszystkie chwile, te, które są na niebo. Chcę, bo chcę zalogować do gry się i grać w hurta z moim kumplem Ejzowskim, Zowskim. Kurwa, no czemu nie możemy zagrać?
Nie spamowałeś.
No kurwa nie!
<laughs>
Cały czas spamuję. I don't care!
Dobra, ja jestem, mogę chodzić. Wyjebane was mam. Kurwa! Bóg! Ja, the game crashed! Ja pierdolę.
Mów po polsku, nie po filipowicku, bo nikt kurwa na czacie nie rozumie, rozumiesz?
Wyjebało grę, game crashed, nie rozumiesz po angielsku? Już ma to?
Jak on plugin robi!
Ty jesteś samo?
Ja kręcę kołem losu.
Proszę, powiedz, proszę.
Jestem! Biegam, ruszam się!
Tak?
Jak się zmieniało kamerę?
Myszką. A, escape, opcje, grafika na sam dół, pole widzenia na maksa.
A F2 chyba, albo F3, nie? Przecież. F2.
Ale fowa ma na fulla, kumasz?
A, okej. O, dobra.
Nie, Ezio! Kamerę!
F2.
Halo?
Cześć! Widziałeś Ezia gdzieś w grze?
Witam. Pozdrowisz? Pozdrowisz Tarnowę?
Pozdrawiam wszystkich, kurwa, Polaków.
Jak brzydko mówią, to mów od razu. Ja chwilę poadministratuję i polatam za tobą.
Tarnowę pozdrów.
Tarnowej i wszystkich innych pozdrawiam. A ty co chcesz ode mnie? Ja ci mogę dać coś.
Daj wszystko.
Proszę bardzo, nie mam nic. A ty co chcesz?
Zabiłeś kogoś.
Halo. Czemu on do mnie nie mówi? Bo on na golasa je.
Ty, że widzisz te ekipy na czacie?
Czekajcie, muszę techno ściszyć, dobra?
<laughs> Wyłączyłeś sobie voice chat pewnie.
Okej. Czekamy.
A mogę zostawić trochę techno?
A nie, jednak nie.
Mogę, nie? Trochę zostawić techno. Dobra, słuchajcie. Jestem tu nowy. Ogarniacie temat? I potrzebuję koszulkę.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Masz moją
Trawisek
Kit start,
spoconą.
inwestuje 20
kit start.
Dziękuję.
zł. Mordo, jesteś pierwszym streamerem, którego zacząłem oglądać na okrągło, więc pytanie, czy cię lubię, traci sens P.
Siema, witam. Kocham cię wtedy.
Czekajcie, bo donate'a dostałem. Dwie dychy, jestem bogatszy teraz, także... <laughs> Dobrze w chuj!
Dobrze, dobrze.
Eryk Kanciano 5 złotych.
Dziękuję, Eryczku.
Mam nadzieję, że odcinki Średzki.
Odcinki będą na kanale Dycha. Ej, ja komuś koszulkę zajebałem, a można kit. Dobra, mnie namówiłeś.
A, kurwa, ja do was mówię ciągle i na tym pindzie. Ej, co, można było IP pokazać, czy nie?
No, a już biłeś?
Tak.
A, no to no bo mi tylko mówią, że nie można było i się
Spokój, kurwa.
Nie, można było.
Kurwa.
Problem jest taki, że w chuj osób chce tu wbić, bo ta gra umarła i my ją możemy wskrzeszyć, wiesz? Bo to duża społeczność jest w tej gierce. Który to był?
Nie ja.
Przeproś!
O, pa, kurwa.
Przeproś!
Nie ja.
O, przeproś ty cmelu, przeproś pana.
Ej, tak brzydko chyba jest na tej platformie, na której streamuję. Powiedz, powiedz ciuchcio.
No to nie, to nie.
Powiedz ciuchcio wtedy.
Ciuchcio.
Okropna ciuchcio.
Ja pierdolę.
Sorry Twitch Administration.
Czy nie boisz stać takich?
Kochani, kochani. Robimy tak.